Witam. Instrukcja, jak zmienić PIN czy kod w tym chińskim zamku szyfrowym. A więc tak, standardowo jak do Was przyjdzie, to standardowy kod to jest 4 zera, tak jak tutaj zresztą widać. I jak go chcemy zmienić, to musimy ustawić, żeby tutaj, zobaczcie, jak się przekręci. Ciężko, bo jedną ręką to. Nie wiem, czy widzicie, jak przekręcam, to się tutaj otwiera taka zapadka. Widzicie? O, zamknęła się, otworzyła się ta zapadka. I teraz wsadzając tutaj kluczyk, trzeba go, taki kluczyk dostaliście w zestawie. Ten kluczyk wsadzacie tutaj i trzymając wsadzony kluczyk, ustawiacie sobie tutaj inny kod, żeby ustawiacie inny kod. Po ustawieniu innego kodu po prostu przekręcacie jeszcze raz tą zapadkę i jeszcze raz wracacie i kod jest zmieniony już na taki, co powinien być.